W miarę jak starzejesz się, zaczynają pojawiać się ważne pytania. Czy chcesz być otoczony przez swoje dzieci i wnuki, czy szukać szczęścia u boku osoby, która dzieli twoje życie? Wiele osób uważa, że na starość dzieci powinny odpłacić się za cały trud, który włożyłeś w ich wychowanie. Twoje dzieci mają swoje własne życie, troski i wyzwania. Nie zawsze będą dostępne, gdy najbardziej będziesz ich potrzebować. Dlatego ważne jest, abyś skoncentrował się na trzech filarach, które są kluczowe dla twojego dobrostanu. Pierwszym filarem jest zdrowie. Wiele osób wierzy, że gromadzenie pieniędzy jest sekretem spokojnego i obfitego życia na starość, ale zapominają, że bez zdrowia wszystkie pieniądze świata nie mają wartości. Z pewnością słyszałeś, że zdrowie to bogactwo i jest to prawda na każdym etapie życia. Kiedy jesteśmy młodzi, łatwo jest zatracić się w pracy i zaniedbać zdrowie, zamieniając dobrostan na sukces. Tak bardzo angażujemy się w dążenie do uznania, awansów i osiągnięć finansowych, że często zaniedbujemy ciało i umysł. Jednak z upływem lat zdajemy sobie sprawę, że oddalibyśmy wszystko, by odzyskać nasze zdrowie. Zrozumienie, że czekanie do starości, aby zacząć dbać o zdrowie jest za późno, jest kluczowe. Zdrowe ciało jest podstawą szczęśliwego życia. Wyobraź sobie osobę, która całe życie pracowała, poświęcała się, oszczędzała każdy grosz, ale kiedy w końcu nadeszła upragniona emerytura, nie mogła cieszyć się owocami swojej pracy, ponieważ była chora, zmęczona lub osłabiona. Nawet jeśli masz dużo pieniędzy, na co się to zda, jeśli ciągle jesteś chory? Z czasem nasze ciała naturalnie słabną, a nawet najprostsze czynności mogą stać się wyzwaniem. Nawet jeśli twoje dzieci chciałyby się tobą opiekować, mogą nie mieć czasu, energii ani możliwości, by to zrobić. I, bądźmy szczerzy, nikt nie chce być ciężarem dla rodziny. Obowiązek opieki nad kimś o słabym zdrowiu może być emocjonalnie i fizycznie wyczerpujący. Bez zdrowia możesz stać się ciężarem, a żaden rodzic nie chce być obciążeniem dla dzieci. Dbając o zdrowie w miarę starzenia się, nie tylko korzystasz z tego sam, ale także unikasz zależności od innych. Każdy wybór, który podejmujemy dzisiaj, czy to w zakresie odżywiania, ćwiczeń fizycznych, czy zarządzania stresem, jest inwestycją w naszą przyszłość. W końcu prawdziwe bogactwo to możliwość starzenia się z godnością, autonomią i jakością życia. To umiejętność spojrzenia wstecz i wiedzenia, że poza sukcesem finansowym priorytetem było to, co naprawdę ważne – twoje zdrowie i dobrostan. Drugim filarem jest posiadanie partnera życiowego, który jest jednym z najważniejszych fundamentów szczęścia. Z biegiem czasu największe radości płyną z dzielenia się cennymi chwilami z dziećmi, wnukami, a nawet prawnukami, ale to nie wszystko. Życie, nawet w dojrzałym wieku, wciąż oferuje nam możliwość przeżywania intensywnych emocji, pragnienia i potrzeby miłości, zrozumienia i towarzystwa.
Przysłowie opiekę małżonka warto bardziej niż opiekę dziecka jest szczególnie prawdziwe dla par, które mają szczęście starzeć się razem. Ta opieka wykracza poza codzienne rutyny. Wiąże się z głębokim zrozumieniem, bliskością zbudowaną przez lata, którą tylko życiowy partner może zaoferować. Kiedy jesteśmy w długotrwałym związku, partner staje się czymś więcej niż tylko towarzyszem. Przekształca się w lustro naszej własnej duszy, kogoś, kto zna nas na tyle intymnie, że rozumie nasze lęki, niepewności i najgłębsze marzenia. W miarę starzenia się ta więź staje się jeszcze cenniejsza. Obecność partnera to stały element, który przynosi komfort w obliczu nieuniknionych zmian w życiu. To ktoś, kto trzyma cię za rękę w trudnych chwilach i dzieli się drobnymi radościami codzienności, które stają się jeszcze bardziej znaczące z upływem lat. A co, jeśli życie nie dało ci partnera na starość? To rzeczywistość dla wielu osób. Niektórzy tracą swoich małżonków wcześnie, a inni, z różnych powodów, nigdy nie mieli szansy na stworzenie trwałej więzi. Po stracie partnera wiele osób popada w głęboką samotność, nawet jeśli są dobrze sytuowani finansowo i mają wspierające dzieci. Brak partnera może pozostawić pustkę trudną do wypełnienia, uczucie niedoskonałości, które nie znika z obecnością innych krewnych. Historia pana Antonio z Hanoi dobrze ilustruje tę rzeczywistość. Stracił swoją żonę prawie dwadzieścia lat temu i od tego czasu poświęcił swoje życie na wychowywanie dzieci samodzielnie. Teraz, będąc w podeszłym wieku, mimo że zgromadził majątek i otrzymuje bezwarunkową miłość dzieci, odczuwa nieznośny brak swojej żony u boku. To uczucie nieobecności towarzyszyło mu przez wiele lat, aż przypadkowo spotkał panią Adelaide w klubie społecznym. Oboje, będąc w dojrzałym wieku, odkryli w sobie nawzajem towarzystwo i zrozumienie, na które tak bardzo czekali. Nie tylko zostali przyjaciółmi, ale także odnaleźli nowy sens w życiu, decydując się na małżeństwo. Jednak musieli zmierzyć się z oporem dzieci, obawiających się opinii innych oraz kwestii finansowych, które dla nich wydawały się błahostkami. Ta sytuacja odzwierciedla powszechny problem wśród osób starszych. Potrzeba towarzystwa, często źle rozumiana lub ignorowana przez rodzinę. W starości posiadanie partnera obok siebie to nie tylko komfort. To źródło nowej radości, ktoś, z kim można dzielić dni i wspierać się w trudnych chwilach. To także przypomnienie, że miłość i ludzka więź nie mają daty ważności, że te uczucia są ponadczasowe i niezbędne na każdym etapie życia. Odmowa sobie tej szansy z powodu strachu lub uprzedzeń to w rzeczywistości pozbawianie się tego, co naprawdę sprawia, że życie jest warte przeżycia nawet w ostatnich latach. Obecność partnera przynosi poczucie spełnienia, które staje się jeszcze bardziej znaczące w starości, zapewniając nie tylko wsparcie emocjonalne, ale także nową szansę na pełne przeżywanie miłości.
Trzeci filar to BezpieczeństwoFinansowe. Kiedy jesteśmy młodzi, możemy żyć bez dużej ilości pieniędzy, ale na starość stają się one niezbędne. Młodość przynosi zdrowie i możliwości, które pomagają nam stawić czoła wyzwaniom życia. Jednak z biegiem czasu ciało się starzeje, a choroby pojawiają się częściej, co sprawia, że zasoby finansowe stają się jeszcze bardziej istotne. Niektórzy mają szczęście, mając do dyspozycji emerytury lub oszczędności zgromadzone przez lata, ale nie każdy ma takie zabezpieczenie. Bez wystarczających środków finansowych ciężar często spada na dzieci, które mogą być bliskie przejścia na emeryturę lub zmagać się z własnymi problemami finansowymi. Może to generować stres i napięcie, zwłaszcza gdy zdolność do zarabiania pieniędzy nie jest już taka sama. Posiadanie oszczędności lub emerytury na starość zapewnia środki na dbanie o zdrowie, opłacanie leczenia i, co najważniejsze, utrzymanie niezależności. Pomaga to uniknąć bycia obciążeniem finansowym dla dzieci i gwarantuje, że można żyć z godnością. Bez bezpieczeństwa finansowego starość może stać się okresem lęku i zależności, gdzie nawet najprostsze przyjemności życia mogą stać się niedostępne. Z drugiej strony, mając wystarczające środki, można cieszyć się złotymi latami bez obaw o pieniądze czy zależność od pomocy innych. Często słyszymy historie o starszych osobach, które są źle traktowane lub zaniedbywane, co zazwyczaj związane jest z zależnością finansową. Rodzice, którzy naprawdę kochają swoje dzieci, przygotowują się do starości w sposób, który nie obciąża ich dzieci. Ci, którzy mają środki na zatrudnienie pomocy, jeśli to konieczne, lub na opłacenie własnej opieki, zapewniają sobie życie w pokoju i komforcie. W wielu kulturach azjatyckich powszechnie polega się na dzieciach jako głównym wsparciu dla starszych rodziców. Jednak obecnie ważne jest przyjęcie bardziej proaktywnego podejścia, jak to ma miejsce w wielu krajach rozwiniętych. Przygotowując się do starości, dbając o zdrowie, zabezpieczając finanse i doceniając swojego partnera życiowego, zapewniasz sobie życie z godnością i szczęściem, wolne od niepotrzebnej zależności od dzieci. Te trzy filary – zdrowie, partner życiowy i BezpieczeństwoFinansowe – są najbardziej niezawodnymi podstawami spokojnej i satysfakcjonującej starości. Część dwa. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś stracił swojego partnera? Życie jest pełne niespodzianek, a taka strata może sprawić, że poczujesz się pusty i zagubiony. Ale co, jeśli istnieją sposoby, aby nie tylko przetrwać, ale również prosperować po tak głębokiej stracie? Są ludzie, którzy przeszli przez to i mają lekcje do podzielenia się na temat odnajdywania nadziei, niezależności i szczęścia, nawet po największej stracie w życiu.
Życie jest nieprzewidywalne i nigdy nie wiesz, jak daleko osoba, którą kochasz, będzie mogła cię towarzyszyć. To jak podróż pociągiem. Każdy może podróżować z tobą przez część drogi, ale ostatecznie każdy musi wysiąść. Kiedy to się zdarza, ważne jest, aby być wdzięcznym za wspaniałe chwile spędzone razem. A jeśli ktoś może być z tobą przez całą podróż, powinieneś być jeszcze bardziej wdzięczny. Posiadanie partnera to błogosławieństwo, zarówno w młodości, jak i w starości, ale nie każda miłość trwa wiecznie. Niektórzy partnerzy odchodzą wcześnie z powodu chorób lub katastrof. Kiedy małżonek odchodzi, dom wydaje się pusty, jakby życie straciło swoje wsparcie. Jednak, choć to bardzo smutne, czas nie zatrzymuje się, a osoba zmarła nie wróci. Kiedy twój małżonek odchodzi, musisz się uleczyć i kontynuować życie najlepiej jak potrafisz. Trzy osoby, które przeszły przez to doświadczenie, podzieliły się swoimi historiami. Mają cenne rady dla osób w średnim wieku lub starości, które mogą stracić małżonka jako pierwsze. Mówią, że jeśli to się zdarzy, powinieneś unikać trzech rzeczy, aby zapewnić sobie godne życie w ostatnich latach. Kejlyste, mająca sześćdziesiąt siedem lat, przeżyła to doświadczenie. Straciła męża w wieku sześćdziesiąt cztery lat i nagle poczuła się zagubiona. Jak iść dalej, kiedy osoba, którą kochasz najbardziej, odchodzi? W pierwszych dniach czuła się jak cień, wędrując po domu, gdy życie wydawało się nie mieć sensu. Noce były najgorsze. Sama w łóżku, które kiedyś dzieliła z mężem, płakała, aż zasnęła. Ale za każdym razem, gdy oglądała stare zdjęcia, przypominała sobie uśmiechy, które dzielili. Myślała, mój mąż nie chciałby, żebym tak żyła. I zrozumiała, że choć była smutna, łzy nie przywrócą go z powrotem. Kejlyste zdała sobie sprawę, że choć rozdzielenie życia i śmierci jest najboleśniejszą rzeczą na świecie, żywi muszą kontynuować. Nieważne, jak szczęśliwa była przeszłość lub jak słodkie są wspomnienia, życie utkwione w przeszłości uniemożliwia dostrzeganie piękna teraźniejszości i nadziei na przyszłość. Patrzenie w przyszłość i życie dobrze, według niej, to nie tylko obowiązek wobec samego siebie, ale także sposób na pozostawienie zmarłego małżonka w spokoju. Nauczyła się dbać o siebie, utrzymywać umysł w spokoju i nie pozwalać smutkowi, by ją opanował. Zmieniła swoje nastawienie, odzyskała pewność siebie i zaczęła prowadzić bardziej niezależne i silne życie. Jadła, kiedy chciała, spała, kiedy mogła, spacerowała po parku i chodziła po ulicach. Nauczyła się elegancko i mądrze cieszyć się samotnością, pielęgnując swój wewnętrzny świat, jakby degustowała dojrzałe wino. Kiedy samotność była ciężka, Kejlyste szukała przyjaciół, rozmawiała na każdy temat i znajdowała radość nawet w samotności. W ten sposób, choć lata, które następnie minęły, były samotne, nadal były przyjemne.
Jej historia uczy nas, że radzenie sobie ze stratą partnera życiowego to jedno z największych wyzwań, z jakimi można się zmierzyć. Ale przypomina nam też, że ból to emocja, którą wszyscy odczuwamy, niezależnie od wieku, pochodzenia czy kultury. Odczuwać smutek i samotność po utracie bliskiej osoby jest normalne i częścią ludzkiego doświadczenia. I, jak odkryła Kejlyste, możliwe jest odnalezienie nadziei i nauka życia na nowo, nawet w najtrudniejszych chwilach. Kiedy zdajesz sobie sprawę, że inni również przeszli przez trudne chwile, może to sprawić, że twój ból wydaje się mniej samotny. Historia Kelysty pokazuje, jak można przezwyciężyć straty i znaleźć nowe cele w życiu. Życie może być trudne i przynieść bolesne niespodzianki, ale Kejlyste udowadnia, że możliwe jest wstać i odnaleźć sens. Ta wiadomość jest ważna, ponieważ daje nadzieję tym, którzy cierpią. Nawet jeśli ból nigdy całkowicie nie zniknie, istnieje droga prowadząca do radości i spełnienia. Ponadto Kejlyste podkreśla znaczenie dbania o siebie i zdrowie psychiczne, zwłaszcza w chwilach smutku. Łatwo jest zapomnieć o sobie w czasach bólu, ale Kejlyste postanowiła zadbać o swoje zdrowie, znaleźć radość w małych rzeczach i nawiązać kontakt z przyjaciółmi. Te kroki mogą pomóc innym osobom przechodzącym przez podobne sytuacje. Jej historia uczy nas również o sile wspomnień w procesie uzdrawiania. Kejlyste znalazła pocieszenie, patrząc na stare zdjęcia i przypominając sobie szczęśliwe chwile spędzone z mężem. Docenianie tych pozytywnych wspomnień może być potężnym sposobem radzenia sobie ze stratą, pomagając oddać hołd tym, którzy odeszli, podczas gdy my dalej żyjemy naszymi życiami. Doświadczenie Kelysty przypomina nam o znaczeniu życia teraźniejszością i patrzenia w przyszłość. Naturalne jest odczuwanie tęsknoty i wspominanie przeszłości, ale równie ważne jest znalezienie nowych źródeł szczęścia i celu. Ta równowaga jest kluczowa dla prowadzenia pełnego życia, nawet po głębokiej stracie. Droga Kelysty oferuje nadzieję i praktyczne rady, jak radzić sobie z żałobą i iść naprzód. Pani Amber, mająca sześćdziesiąt pięć lat, dzieli się swoją historią po śmierci męża. Uważała, że życie z córką i zięciem będzie naturalne. W końcu opiekowała się nimi, gdy byli mali, a teraz oni mieli się nią zaopiekować na starość. Jednak po latach poświęconych całkowicie rodzinie córki, zaczęła dostrzegać, że to, co otrzymywała w zamian, to rosnące poczucie niedocenienia. Na początku córka i zięć wspierali ją finansowo, ale z biegiem czasu pani Amber zaczęła czuć, że jej obecność stała się bardziej obciążeniem niż pomocą. Jej doświadczenie ujawnia ważną lekcję o niezależności i poszukiwaniu prawdziwego szczęścia, zwłaszcza w starości. Czasami najlepszym towarzystwem, jakie możemy mieć, jest nasze własne. Z biegiem czasu przestali mnie wspierać finansowo, ponieważ miałam już swoją emeryturę.
Kiedy mój wnuk dorósł, moja emerytura nie wystarczała, by utrzymać czteroosobową rodzinę. Mówiłam o tym kilka razy mojej córce, ale wydawała się niecierpliwa. Czasami dawała mi trochę pieniędzy, ale najczęściej unikała tego tematu. Wspólne mieszkanie przyniosło pewne problemy. Czasami krytykowałam córkę, głównie za codzienne zakupy przez internet, bez myślenia o oszczędzaniu na przyszłość. Mieliśmy również różne zdania na temat wychowania mojego wnuka. Wierzyłam, że dzieci potrzebują dyscypliny od najmłodszych lat, ale moja córka i zięć uważali, że lepiej pozwolić mu dorastać swobodnie. Stopniowo dystans między nami się powiększył. Zaczęli rozmawiać ze mną rzadziej, bardziej formalnie i mniej czuło. Kiedy zasugerowałam powrót do mojego domu, powiedzieli, że będą mnie tęsknić, ale zauważyłam, że odetchnęli z ulgą. Wydawało się, że stałam się dla nich ciężarem. Kiedy mój wnuk był mały, potrzebowali mojej pomocy, ale teraz radzili sobie sami. Wracając do swojego domu, poczułam się samotna i bez celu. Moje życie było proste, ale czułam się pusta i zagubiona, bez nikogo, z kim mogłabym porozmawiać. Z biegiem czasu nauczyłam się cieszyć własnym towarzystwem. Odkryłam na nowo stare hobby, takie jak kaligrafia i malowanie, i zaczęłam uczestniczyć w grupach społecznych, gdzie poznałam nowych przyjaciół. Stopniowo moje dni zaczęły znów nabierać sensu. Zdałam sobie sprawę, że życie, które naprawdę chciałam po śmierci męża, to takie spokojne życie z relaksem i wolnością. Historia pani Amber pokazuje, jak ważne jest utrzymanie niezależności i zaufanie do samego siebie, szczególnie gdy się starzeje. Mieszkanie z dorosłymi dziećmi może wydawać się dobrym pomysłem, ale może to prowadzić do konfliktów z powodu różnic między pokoleniami. Doświadczenie pani Amber pokazuje, jak różne opinie na temat pieniędzy, wychowania dzieci i codziennych nawyków mogą powodować napięcia. To nie jest coś, co dotyczy tylko jednej kultury, to problem, z którym borykają się rodziny w wielu krajach. Ponadto, poczucie bycia ciężarem dla innych może być bardzo bolesne. Pani Amber czuła się niedoceniana, a nawet rozgoryczona po poświęceniu tylu lat rodzinie córki. To napięcie emocjonalne może sprawić, że starsi rodzice czują się bezużyteczni lub przygnębieni, zwłaszcza w kulturach, gdzie niezależność jest bardzo ceniona. Odnalezienie radości i spełnienia osobistego jest kluczowe dla szczęśliwej emerytury. Pani Amber udało się odnaleźć tę radość, wracając do swoich hobby i zdobywając nowych przyjaciół, pokazując, jak ważne jest nadal dążyć do osobistych zainteresowań i utrzymywać aktywne życie społeczne.
Po stracie kogoś, kogo kochasz, jest trudno, ale możliwe jest ponowne znalezienie radości i sensu. Unikanie pośpiechu w nowym związku i nie poleganie zbytnio na dzieciach może pomóc stworzyć życie bogate i pełne celu. Dbaj o swoje zdrowie. Rób to, co sprawia ci radość i buduj nowe przyjaźnie. Cenić swoją niezależność, przechowuj dobre wspomnienia i bądź otwarty na nowe doświadczenia. Te kroki mogą pomóc ci ruszyć naprzód i znaleźć nowy cel, nawet po wielkiej stracie.